Witajcie, moi drodzy. Moje wczorajsze typowanie gali KSW nie przyniosło pożądanego efektu. Tutaj wrzucam kupony moich poprzednich typowań. Dla tych, którzy twierdzą, że się nie znam. 21 walk z rzędu, wszystkie wytypowane poprawnie. Gala bardzo fajna, bardzo fajne walki. Największym zaskoczeniem dla mnie była walka Krakowiaka, który wygrał, nie doceniłem go. Bardzo, bardzo fajnie, tam trochę kondycji zabrakło, ale spoko. Na minus zaskoczył mnie Kornik. No ale taki to jest sport, trudno. Słuchajcie, nie będę więcej robił filmów o MMA. Ja zrobiłem to tylko dlatego, że kanały, które mają w nazwie MMA, zajmują się teraz Don Kutasio i L-cholesterolem, więc kurwa żygać się już od tego chce. Powinny się zająć normalnym sportem. Marcin Tybura zwycięski, nie bez problemów w pierwszej rundzie, ale jednak zwycięski, bardzo fajnie. Moją koszuleczkę wygrywa Mike Tyson, który jako pierwszy napisał, że De Fries wygra. Fakt, że napisał, że na punkty, no ale był najbliżej, był jako pierwszy. Dziękuję bardzo, życzę Wam wszystkim miłej niedzieli. Czekamy na coś tam od Żuroma, Dziuroma. Także pozdrawiam, trzymajcie się, hej.